Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Istota Cery. Dzisiaj porozmawiamy o wypryskach na ciele i powiem Wam, jak konkretnie zadziałałam, że wyeliminowałam trądzik na plecach i na pośladkach. Na ten moment mogę oficjalnie powiedzieć, że nie mam chyba żadnego pryszcza na pośladkach i plecach, a kiedyś miałam ich całkiem sporo. Raczej to zależało od okresów, czyli było na przykład takie pół roku, kilka miesięcy, gdzie te pośladki miałam naprawdę objęte sporą ilością wyprysków. Później była przerwa i miałam plecy objęte, bardziej ta górna część, ale faktycznie miewałam. I zaraz pokażę Wam konkretnie, co robię. To są takie trzy kroki podstawowe. W sumie to jest podstawa pielęgnacji również też cery. Tak naprawdę nie działamy na wypryski na plecach czy na pośladkach jakoś nadzwyczajnie. Pierwszy krok to jest oczyszczenie, porządne, ale przede wszystkim delikatne. Bo o ile my uważamy na naszą skórę na twarzy, staramy się, żeby to było delikatne, często mówimy o tym, żeby ten produkt myjący nie był podrażniający, o tyle w kwestii ciała trochę mamy to gdzieś. Używamy często bardzo perfumowanych płynów myjących. Zresztą to jest często główny powód, czemu my coś kupujemy, czyli wchodzimy do Rossmanna, patrzymy, ale pięknie pachnie truskaweczką, no i to kupujemy i używamy. Dlatego polecam Wam bardzo zrezygnować z tych pięknie pachnących rosmanowych płynów. Możecie używać do tej części ciała dokładnie tego samego, czego używacie do swojej skóry twarzy. Jeśli dany produkt myjący się u Was sprawdza, to spokojnie możecie myć nim właśnie pośladki albo plecy. I tego typu produkty to na przykład żele z CeraVe. Ja bardzo je lubię. Przede wszystkim ta emulsja nawilżająca jest super do twarzy i jak najbardziej można też skorzystać z niej, żeby sobie przemyć plecy czy pośladki, tam gdzie macie właśnie ten problem. Chociaż ja w tamtym czasie, jak miałam ten problem, to przeszłam na coś zupełnie innego, dlatego że kupiłam sobie po prostu z apteki zwykłą emulsję pod prysznic. Tutaj akurat Wam pokazuję Mediderm. Ona kosztuje około 15 zł. Ja w tamtym czasie używałam emulsji z Dexeryla, też z apteki. Bardzo fajna, delikatna, super się sprawdziła, ale to są bardzo podobne produkty. Tamta emulsja Dexeryl i ta emulsja Mediderm, takie typowo dla osób z egzemą, na atopowe zapalenie skóry. One są delikatnie tne. One mają taką formułę mleczka, zresztą ja Wam zaraz tutaj pokażę. Tego Dexeryl nie mam, ale mówię, bardzo podobne. Czemu to nie leci? O, dobra. Proszę bardzo, takie zwykłe mleczko, delikatne. Ja swego czasu nawet emulsją właśnie tą Dexeryl myłam sobie twarz i to był po prostu, to była najlepsza rzecz myjąca, dlatego że to jest, słuchajcie, tak delikatne i jak macie skórę wrażliwą, to ja w ogóle polecam Wam takie mleczka. Ja wiem, że mało ludzi lubi formułę mleczka i chyba popularniejsza jest forma żelu albo pianki, ale naprawdę jeśli macie też takie uczucie, że po umyciu twarzy te żele, te pianki Was, tak, no ta skóra jest taka ściągnięta, może trochę zaczerwieniona, Czyli to oznacza, że jest bardzo wrażliwa, bardzo delikatna, to polecam Wam formę właśnie takiego mleczka, takiej emulsji. Jeśli chodzi o taką formułę mleczka myjącego, to mogę Wam też polecić z linii Dermo Nacomi Next Level. Ma ceramidy, naturalny biolipid, jest delikatna, taką samą ma formę, o zobaczcie, takiego mleczka delikatnego. I przeznaczone jest do skóry suchej, podrażnionej, atopowej, także jest bardzo delikatne. To był pierwszy krok i on już bardzo dużo może zmienić, czyli wyeliminowanie takiego silnego produktu myjącego, bardzo możliwe, że podrażniającego, na taki delikatny, łagodny. Krok drugi to wprowadzenie jednego realnie działającego składnika aktywnego i to znowu jest kwestia też pielęgnacji skóry, dokładnie tak samo działamy, czyli nie przesadzamy z tymi składnikami aktywnymi. I w kroku drugim mogłoby być naprawdę bardzo dużo polecajek, bo jest sporo dobrych produktów z realnie działającymi składnikami aktywnymi. Możecie na przykład stosować taki Acnederm. To jest krem z 20% kwasem azelainowym. Na to i tak powinien być nałożony krem, to będzie krok trzeci, także zaraz dojdziemy do nawilżenia. Ten krem ma po prostu silnie zadziałać, on też działa zresztą na przebarwienia. Ja kiedyś bardzo go lubiłam, jak możecie zresztą zobaczyć. Mój brat też jest fanem tego kremu. On kosztuje w aptece 20 parę złotych i ma po prostu taką formę kremu. I po myciu sobie nakładacie. Krokiem drugim może być też wprowadzenie jakiegoś serum z kwasem czy retinolem. Ja teraz przykładowo sobie, ale to do skóry twarzy, wprowadziłam takie serum z retinolem. Jako że jest zima, ja zresztą uwielbiam na zimę wprowadzać sobie retinol. Ostatnio rozmawiałam zresztą z dermatolożką i mówiła, żadne kwasy azelainowe, tylko retinol. Wiecie, na każdego będzie działać coś innego, ale problem z tego typu serum czy jakimiś innymi jest to, że no sera to jest bardzo mała pojemność i szczerze mi zawsze było szkoda, jak kupiłam jakieś takie całkiem dobre serum za kilkadziesiąt złotych, no bo wiecie, żeby było dobre, realnie działające, takie polecane. I jak miałam sobie nałożyć na całą górną partię pleców, no to po prostu było mi szkoda. Dlatego też w tym kroku drugim najbardziej polecam Wam płyn bakteriostatyczny. To jest, słuchajcie, płyn bakteriostatyczny z 3% kwasem migdałowym, więc mamy tutaj silny składnik aktywny, realnie działający i ta forma tego płynu bakteriostatycznego, które po prostu sobie wylewacie na wacik i przemywacie, jest bardzo opłacalna. Jest to produkt wydajny i też wielofunkcyjny, bo jak najbardziej możecie też sobie przemywać takim produktem skórę twarzy. Zresztą nawet na opakowaniu tutaj jest napisane do twarzy, dekoltu i pleców, także wielofunkcyjnie. I też nakładanie serum czy kremu na plecy no jest po prostu dosyć ciężkie, a tak to macie wacik, przejedziecie sobie, no jest to bardzo komfortowe i z tych produktów najbardziej polecam właśnie to.
Podsumowując, ten krok drugi to jest nałożenie czegoś, co ma składnik aktywny, który będzie realnie działać na tą część problematyczną po kroku pierwszym, czyli oczyszczeniu tej skóry czymś delikatnym. No i przechodzimy teraz do kroku trzeciego, czyli nawilżanie i to wcale nie jest oklepane działanie, bo o ile Wasza skóra poradzi sobie bez nawilżania balsamikiem, nie wiem, Waszych nóg, jak nie macie tam żadnego problemu, o tyle w momencie, w którym zrobiliśmy ten krok drugi, czyli jest ten składnik aktywny, tutaj musi pojawić się nawilżenie. Wasza skóra po prostu może się wtedy zbuntować. Po każdym serum zawsze musi być krem. Po tym Acnederm też nakładamy krem nawilżający. Po takim płynie bakteriostatycznym również musi być to nawilżenie. I w kroku trzecim występuje dokładnie ta sama zasada co w pierwszym, czyli wyeliminowanie pięknie pachnących balsamików z Rossmanna, bo bardzo często podejmujemy decyzje zakupowe odnośnie balsamu, co robiąc? Wąchając. Ale piękna malinka, dobra, to kupię sobie. O ile spoko, wybalsamuj sobie tą nóżkę tą maliną, ale tą problematyczną część zostaw ją. Przestań. Przejdź sobie na takie delikatne balsamy apteczne, właśnie przeznaczone do skóry z egzemą, z atopowym zapaleniem skóry, bo to są bardzo delikatne formy. I powiem Wam, że bardzo możliwe, że wystarczy Wam sam krok pierwszy i trzeci i to już Wam pięknie wyeliminuje właśnie te problemy skórne w danej części ciała. I tutaj znowu pojawią się te same firmy w sumie co w pierwszym, no bo właśnie robią takie delikatne produkty. Na przykład taki wielki <laughs> zresztą, są mniejsze jak coś, wielki balsam z Mediderm z apteki. To taki zwykły balsamik, no ale co, w ogóle nie pachnie, delikatny. Super balsam, też znowu ta sama firma co w pierwszym, czyli Dexeryl. Nie mam tego, ponieważ mam ten, teraz mam tą firmę, ale też długo używałam balsamu z Dexeryla. Również bezzapachowy, na atopowe zapalenie skóry, delikatny, ma fajną formułę, no mega. A trzecia polecajka to krem z Nacomi Next Level. On jest zarówno do ciała, jak i do twarzy. Również do takiej skóry podrażnionej, poirytowanej. Ma delikatny zapach, może nawet nie ma. No taki fajniutki. I też go bardzo lubię, no ale wychodzi drożej, nie? No bo jest go tutaj mniej. No dobra, to tyle. Pokazałam Wam konkretne działanie w trzech krokach, jak to zrobić. Mam nadzieję, że trochę Was nakierowałam i pomoże Wam to uporać się z problemami skórnymi na ciele. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i do zobaczenia w kolejnych filmach.